Cześć kochany, witam Was bardzo gorąco w kolejnej części, drugiej części, przepraszam, muszę się poprawić, ulubieńców, tym razem ulubieńcy kolorówkowi. Tak się zastanawiałam, czy dzisiaj dla Was nagrywać filmik, bo po prostu od rana bije mi taka głupawka, przed chwilą biłam się z lodówką, ale mam nadzieję, że jakoś się zachowam w tym filmiku i, <laughs> i wszystko będzie w porządku. Zapraszam na ulubieńców kolorówkowych i oczywiście zaczynajmy od razu. E, oczywiście standardowo zacznę od podkładów. E, ulubieńcy to są raczej głównie produkty takie, które używałam przez cały miesiąc, które sprawiły mi przyjemność e, i które po prostu e, polecam Wam. Niektóre są oczywiście odkryciami, niektóre są perełkami, niektóre są takimi produktami, które po prostu e, sprawiają mi przyjemność używanie ich w ciągu całego miesiąca i dlatego też Wam je pokazuję. I zdarzy się tak też, że je zużyję do końca i już ponownie używać nie będę. Jeśli chodzi o podkłady, to w tym miesiącu używałam trzech podkładów na zmianę i mieszałam je razem ze sobą. W sumie nie wszystkie trzy, ale już Wam mówię jak. Po pierwsze Bell Long Lasting, czyli jest to dokładnie fluid matująco-kryjący z aloesem, tak się prezentuje, cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest duża promocja w Biedronce pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za trzydzieści mililitrów tego, gramów dokładnie tego podkładu. I robiłam osobną recenzję, bardzo fajny, bardzo go lubię, naprawdę za taką cenę to po prostu jest, no jest rewelacja. Świetnie wygląda na buzi, ładnie kryje wszelkie niedoskonałości, jedna warstwa naprawdę wystarczy, nie, nie tworzy efekt sztucznej maski, nie wchodzi w załamania, nie przesusza absolutnie mojej skóry, naprawdę, naprawdę bardzo fajnie wygląda, gorąco Wam polecam. I mieszałam go właśnie z podkładem tym, który kupiłam sobie z, w Pepco. I to jest dokładnie jakaś taka, nie wiem jaka to jest dokładnie firma, powiem Wam szczerze, że nawet w to się nie wgłębiam, kupiłam go dlatego, że po prostu był ciemny, a chciałam jakiś mieć taki ciemniejszy, żeby sobie mieszać z tym Bell. trzydzieści mililitrów, numer kolor dwieście dwa, jest naprawdę, naprawdę ciemny, zapłaciłam za niego pięć złotych, także nie żałuję zakupu, nic mi się nie stało z buzią, używałam go przez cały praktycznie miesiąc, mieszałam go właśnie z tym podkładem i z tym następnym, który Wam pokażę i jestem zadowolona jak najbardziej. Następnie podkład, już twierdzicie, że to jest krem tonujący, niech będzie krem tonujący czy podkład Laura Mercier, który, który ja dostałam i jest tu S P F dwadzieścia, on jest do każdego rodzaju twarzy, skóry. I ja przyznam się szczerze, że ja stawiałabym, że jest to podkład, bo ma, ma jakieś tam krycie, ale twierdzicie jednogłośnie praktycznie, że jest to, jest to właśnie krem tonujący. No cena jest zabójcza, dwieście złotych i nigdy więcej się u mnie nie pojawi, jak go zużyję, ale ogólnie ma jasny kolor i właśnie fajnie współgrał tutaj, mieszając te dwa podkłady ze sobą i używałam go przez cały miesiąc. Lubię go używać, bo naprawdę ładnie wygląda, bardzo naturalnie na buzi, nie wchodzi w załamania, nie podkreśla suchych skórek, naprawdę taką twarz robi naturalną, taki naturalny, ładny, ładny kolorek na buzi i dlatego go też używałam, ale ogólnie cena dwieście złotych to po prostu jest dla mnie kompletnie niedopuszczalne.
No i następnie Bourjois Healthy Mix, który Wam pokazywałam już kilkakrotnie. Dla mnie bardzo dobry korektor. W tym miesiącu też go używałam, bo coś się działo na mojej buzi niestety na początku miesiąca. Nie wiem, czym to było spowodowane tak naprawdę, czy kremem, czy, czy po prostu, no nie mam pojęcia czym, czym jakoś coś mi powyskakiwało i właśnie ten produkt fajnie mi pomaga. On naprawdę jest mocnym, mocno kryjącym korektorem i jeśli macie jakieś takie problemy, on się nadaje i na pod oczy, i na jakieś tam e, zmiany. E, I nawet jak macie strupka, on już ma takie skórki, to on nie podkreśla mocno tych skórek, naprawdę fajnie, kosztuje coś koło czterdzieści złotych i gorąco Wam oczywiście polecam. Mam ochotę i bardzo mnie kusi taki sam, tylko że podkład właśnie Healthy Mix i tak się zastanawiam, biję się sama ze sobą, czy go kupić, czy go nie kupić, ale chciałabym go kupić tak, żeby móc sobie fajnie kolorek dobrać jakoś tak mm, na żywo, nie przez internet, bo, bo niestety chciałabym trafić z kolorem, a Bourjois najbliżej mam w Opolu, żeby móc kupić. No i następnie, jeśli chodzi o, o co? O może bronzery. Bronzerów mam kilka. Po pierwsze oczywiście bronzer Elfa. Bardzo często się mnie pytacie, czy mam wykonturowaną twarz i najczęściej jest to właśnie Elf. Ja naprawdę bardzo lubię ten, ten produkt. Tutaj mamy i róż, i bronzer, takie na bazie bardziej brązu i złota z drobinkami. Uwielbiam, uwielbiam. On kosztuje coś koło osiemnaście, chyba dziewięćdziesiąt, coś koło dziewiętnaście dwadzieścia złotych na stronie zapach perfum kropka com. Oczywiście też na Allegro jest, są dostępne te produkty, ale ja, ja mam z tamtej strony. Bardzo Wam polecam, naprawdę świetnie wygląda, nie tworzy taki, taki efekt płaskiego matu. Um, on tak naprawdę fajnie, delikatnie się błyszczy, taką, taką naprawdę taką fajną taflę naturalną e, daje na buzi i on nie jest mocny. Ja dzisiaj mam dwoma produktami, jeszcze tym, tym mam produktem i tym, który Wam za chwilę pokażę, wykonturowaną twarz, dlatego taki efekt jest dużo, dużo mocniejszy, ale on daje taki da-, naprawdę delikatny, ładny, naturalny efekt na buzi. I właśnie drugim ulubieńcem, a jeśli chodzi o bronzer, jest Essence Sun Club. Jest to dokładnie puder nabłyszczający i on tutaj ma takie paseczki. Już momencik, on ma takie paseczki brązowe i coraz jaśniejsze, jak widzicie. Faktycznie jest nabłyszczający, ma drobinki e, i naprawdę musimy z nim uważać, bo on daje bardzo mocny efekt, jak widzicie. E, ja czasami mam taką ochotę, żeby po prostu ta moja twarz była tak mocniej wykonturowana i właśnie sobie łączę te dwa produkty. Najpierw daję ten taki delikatniejszy i tym tak poprawiam. Oczywiście po wszystkich tych paseczkach tak przyjadę i naprawdę tylko raz, bo on jest strasznie mocno napigmentowany, ten produkt. Bardzo mocny, bardzo mocno widać go na buzi, dlatego musimy uważać. Ten tutaj paseczek też mi służył jako rozświetlenie tutaj kącika oka, także taki e, uniwersalny produkt. Troszeczkę jest bardzo taki mocno naperfumowany, taki typowo pudrowy zapach. Może to mocno nie przeszkadza, ale ja zwracam na to uwagę, taki mocno, bardzo mocno napudrowany, napudrowany, na, naperfumowany, taki, taki typowo pudrowy zapach. Ja go dostałam, ale bardzo go lubię i naprawdę, naprawdę jest fajnie, jeśli lubicie taki mocniejszy efekt. I trzecim bronzerem jest bronzer z firmy Catrice, który naprawdę Wam polecam, jeśli zaczynacie swoją przygodę. To jest mój, mój pierwszy chyba produkt, nie, drugi chyba produkt z tej firmy, który kupiłam sobie zero dwadzieścia Sun Beige. To jest ta ciemniejsza wersja, bo jest jeszcze jaśniejsza, chyba zero dziesięć.
Naprawdę, naprawdę fajny, bardzo delikatny, bardzo subtelny efekt daje. Nie zrobicie sobie nim krzywdy, fajnie możecie sobie dozować ilość tego produktu od jakiegoś takiego delikatnego muśnięcia, tylko po taki naprawdę mocny kontur na buzi. Bardzo Wam polecam, cena coś około szesnaście chyba dziewięćdziesiąt dziewięć albo piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo dobrze mi służy, naprawdę fajny. No i następnie ja sobie tylko tak podzielę, tu mamy szminki. Dobra, następnie cienie. Po pierwsze cień, który naprawdę e, po prostu no, praktycznie cały miesiąc był na, mojej, na moich powiekach, głównie tutaj w kącikach i dzisiaj go, nie, dzisiaj go nie mam. E, to jest cień tutaj ten z Lenki. Ja się go postaram już Wam wyciągnąć, żeby Wam powiedzieć, jaki to jest dokładnie um, oznaczenie. To jest dokładnie S jeden i to jest, to jest oczywiście kolor perłowy, on jest różowy i on wygląda na stronie chyba taki na różowy z takimi drobinami. A jak widzicie, on jest naprawdę jasny, taki połyskujący i świetnie się spisuje jako tutaj właśnie rozświetlenie kącika, nawet jako rozświetlacz, naprawdę, naprawdę genialny i po prostu przez cały miesiąc tylko jego używałam, jeśli chodzi tutaj o właśnie rozświetlenie kącików wewnętrznych, naprawdę cudowny odcień. Uwielbiam, po prostu już go zmolestowałam, już takie delikatne wyżłobienie się zrobiło, naprawdę przez cały miesiąc um, go używam do tej pory. I następnie jeśli chodzi o cień, który tak kilkakrotnie był na moich powiekach, rzadko się zdarza, że właśnie jakiś taki ciemniejszy kolorek się pojawia właśnie więcej niż dwa razy na moich powiekach. Jest to Catrice w numerze sto dwadzieścia, taki pojedynczy cień, który kupiłam sobie dawno, dawno i leżał właśnie długo w mojej toaletce, teraz już. Ale ostatnio właśnie w niedzielę sobie go użyłam, takiego ciemniejszego makijażu, bardziej takiego błyszczącego, bo miałam powieki całe właśnie błyszczące, ale żeby sobie troszeczkę przyciemnić załamanie powieki, to właśnie użyłam sobie tego kolorku. To jest taki coś brudny brąz, przełamany delikatnie zielenią, bardzo ładnie połyskuje, ma drobinki, fajnie właśnie tak to wyglądało, on tak fajnie zaznaczył to załamanie powieki i właśnie jako jedyny <laughs> ciemny cień w tym miesiącu był w ogóle na mojej powiece. Żadnych innych cien-, ciemnych cieni nie używałam. No i następnie co, może dwa pędzelki, bo skoro już mamy tutaj powieki załatwione, to dwa pędzelki. Po pierwsze pędzelek z Lenki, ta taka kuleczka naprawdę jest genialna i służyła mi, żeby tutaj nałożyć właśnie sobie cień w, w kąciku, a i też po prostu nakładałam nią na całą powiekę, później następnie sobie mogłam to rozetrzeć, żeby granice nie były takie perfidne, zaznaczone na oku, także bardzo ją lubię, jest strasznie mięciutka, fajna, naprawdę polecam. I pędzelek, który jest ostatnio, przez ostatnie miesiące moim ulubieńcem, jeśli chodzi o konturowanie twarzy, to Maestro sto pięćdziesiąt pięć. On nie jest za tani, bo kosztuje czterdzieści złotych, no i dać za pędzelek do konturowania twarzy czterdzieści złotych, no to troszeczkę przesada, ale naprawdę jego kształt jest genialny, jego wielkość jest genialna, on fantastycznie tutaj mi się wpasowuje właśnie w ten mój kontur twarzy, który ja chcę sobie zaznaczyć, fantastycznie go zaznacza i naprawdę jestem strasznie zadowolona, tylko jego używam do różu innego, a ten mi służy właśnie do bronzera, naprawdę, naprawdę super. I bokiem tak robię, ale częściej właśnie tym tutaj czubkiem i świetnie, świetnie zdaje egzamin. Czasami gdzieś tam jakieś włosie wypadnie, ale mi w ogóle to nie przeszkadza, naprawdę dla mnie pędzelek super.
No i następnie usta. E, moim ulubieńcem oczywiście jest um, błyszczyk z firmy Bell, który sobie kupiłam w Biedronce i on kosztował siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a to jest chyba oznaczenie jedenaście, bo tutaj nigdzie nie jest napisane. To jest taki e, róż, taki odcień bardziej nude, pod nude, z takimi żółtymi i złotymi drobinkami. Po prostu przepiękny, przepiękny odcień. Super wygląda na ustach, długo się utrzymuje, bardzo, bardzo go lubię i ma świetny zapach. No i kosztuje moim zdaniem siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo fajna cena i jak będą jeszcze w Biedronce, to na pewno kupię ten ponownie. No i następnie połączenie dwóch szminek, czyli Aqua Platinum z Eveline w numerze czterysta czterdzieści oraz Elf w kolorze Natural. Ja oczywiście poobcinałam te szminki, jak możecie sobie zobaczyć, połączyłam je razem, bo Wam mówiłam, że właśnie mieszam te szminki ze sobą razem. Ta z Eveline jest właśnie taka ciemniejsza pod brąz i dla mnie za ciemna, ten Elf troszeczkę za jasny, dlatego też postanowiłam sobie połączyć je w dwa kolorki i wyszedł, wyszło mi coś takiego, coś co mam na ustach, coś co uwielbiam, coś co naprawdę jest dla mnie najpiękniejszym nude'em świata, <laughs> odcieniem nude, taki niby to różowy, niby nude, naprawdę, naprawdę super kolorek, bardzo fajnie. Ja troszeczkę je tak, pod, jak gaz się palił, troszeczkę je tak dałam, żeby one się roztopiły, następnie odcięłam te te i wymieszałam razem i nie było żadnego problemu, także takie połączenie stworzyło mi super, super szminkę, może błyszczyk, bo nakładam oczywiście palcem. No i następnie co lakiery. Teraz lakiery, mało było lakierów na moich właśnie paznokciach, ale jak były, to na pewno był to Chanel w numerze pięćset trzydzieści jeden, o który bardzo często pytacie, właśnie jaki, miała, jaki masz kolor na paznokciach. On, on wygląda bardzo podobnie jak tutaj w opakowaniu, czyli taki troszeczkę żółtawo-zielony, turkusowy. No cena na pewno jest zabójcza, ale jeśli chodzi o kolor, to bardzo ładny. Ja wiem, wy mi pisałyście, że właśnie chyba Catrice ma bardzo podobny odcień. Nie wiem, jak on się nazywa, jak wiecie, to możecie tutaj napisać, bo bardzo dużo dziewczyn chciało wiedzieć. To jest Chanel w numerze pięćset trzydzieści jeden. Cena pewnie zabija i <laughs> na pewno moim zdaniem, <laughs> nie wiem jaka jest cena, ale podejrzewam, że jest kosmiczna. Następnie dwa lakiery z firmy Virtual. Po pierwsze numer siedemdziesiąt trzy, czyli taki przepiękny niebieski i numer siedemdziesiąt, nie, pięćdziesiąt pięć ja mam, czyli taki, jak widzicie, mm, miętowy. Oba lakierki bardzo lubię, jeśli chodzi o utrzymanie, to ten dłużej się utrzymuje, ten troszeczkę krócej, ale jeśli chodzi o cenę pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jakość cena super, jeszcze raz, jeszcze raz super. Gorąco Wam polecam, jeśli macie gdzieś okazję, ja kupiłam je w Biedronce, bo nigdzie niestety nie mam dostępu do tej firmy. No i ostatnim lakierem jest Wibo Express Growth, czyli taki lakier, no Wibo po prostu, on ma bardzo dużo, ta firma takich właśnie lakierków. I to jest taki odcień właśnie brązowy z żółtymi i złotymi drobinkami. I jakiś numer tu mamy?
Nie ma chyba żadnego numerku tutaj, chyba pewnie się zmył, podejrzewam, ale jest bardzo ładny, ten też dostałam. Też kilkakrotnie na moich paznokciach był. Jedna warstwa wystarczy, żeby pokryć cały paznokieć, a to jest dla mnie bardzo ważne. Nie lubię dwóch warstw dawać, bo po prostu dla mnie to jest uciążliwe strasznie długo, później muszę czekać, aby, żeby lakier zasechł, dlatego też e, lubię lakier, w którym jedna warstwa wystarczy, żeby pokryć paznokieć. No i ostatnią rzeczą, ostatnim ulubieńcem, jeśli chodzi o kolorówkę, jest zapach. A zdziwienia tutaj nie będzie, Bruno Banani, um, czyli zapach, nie wiem, perfumy, e, jak to tam woli, e, i zapach, który po prostu mnie urzekł, który, w którym jestem zakochana. Męski jest tak samo, tak samo boski, ale po prostu ten damski jest tak no, fantastyczny, słodki, taki delikatny, subtelny, kobiecy, naprawdę taki dla mnie seksowny. E, uwielbiam go, jak widzicie, ja go, ja go namiętnie po prostu, ja po prostu uwielbiam, ja nie mogę przeżyć dnia, kiedy ja po prostu nie psiknę się nim. Jest po prostu rewelacyjny, ja go dostałam i ja Wam wspominałam, że ja go nie wyczuwam, w ogóle go nie wyczuwam, jak ja go mam na sobie. I najpierw myślałam, że po prostu albo one są takie do dupy, za przeproszeniem, albo, albo coś, coś dziwnego się dzieje. No ale wypisałyście mi, że jeżeli nie wyczuwamy zapachu, to oznacza to tylko to, że zapach jest do nas idealnie dobrany i właśnie ja to to Bruno Banani i bardzo się cieszę, bardzo mi się podoba ten zapach i naprawdę jest taki, taki naprawdę super, taki uspokajający, nie jest za mocny, nie jest za, za lekki, po prostu, po prostu cudowny i jeśli macie okazję, to powąchajcie. Ja po prostu go uwielbiam, a męski jest jeszcze, jeszcze lepszy, <laughs> jak można tak to określić. Po prostu cudowny też. No i kochane, to było na wszystko. To by było wszystko na ten temat, tak miało być. No i to tyle. Nic głupiego nie zrobiłam, także uspokoiłam się <laughs> podczas nagrywania, bo tutaj w domu jakoś szaleję strasznie. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny, szybciutko jakoś to minęło. Ogarnęłam się to wszystko, niby tego, myślałam, że będzie tego dużo więcej, ale, ale jest w miarę tak zjadliwie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ściskam Was bardzo mocno, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!